No witam serdecznie, jesteśmy już frontside'em na polu walki. Będziemy dla was testować iski.
Siemaneczko.
O, jest i on.
No jestem ja. Dobra, no to jedziemy.
Pchamy się na górę, no bo jednak top tiery.
A poza tym też się...
Pokażemy wam, co mały is może zrobić na, na, na dużej górce.
Tak, a poza tym tam cokolwiek się dzieje, co jest dosyć fajne i wygląda lepiej niż kampienie przez cały czas.
<laughs> Tak, tutaj na, na tych urwiskach. To jest katastrofa.
Ale i tu ktoś, ktoś musi tu być.
No, akurat w tym meczu udało nam się tak rozdzielić drużyną, że w każdym miejscu cała kampa była zastawiona, ale przez małe ilości czołgów.
Wyszło inteligentnie, a...
I
No nie zobaczymy.
no, o dziwo inteligentnie. A co z tego wyszło? No cóż.
Oj tam Wojtek nie marudź.
Misiu. Co to ma być?
Dobra. Nie wiem.
No, niestety czat jak zawsze zawiodzi nas.
No dobrze jest. Dobry czat niezły, kurde. Czasami takie fajne rozmowy na tym czacie można wykręcić.
A nie no przecież.
Nie licząc całego frame'u, który leci co walkę, bo oczywiście wszyscy są nobami.
Noob arty, noob arty, noob arty.
Tak, nobarty.
Arta nigdy nie jest nobem. Arta jest nobem tylko jeśli jest nobem. Jeżeli nie jest nobem, <laughs> inaczej, jeżeli nie ma fragów, nie znaczy, że jest nobem. Może mieć pięć tysięcy obrażeń, ale akurat nie dobiło nikogo.
No, no ogólnie Arta jakby, nie wiem, może strzelić dwa razy, a za dużą ilość i też już nie jest znowu, chociaż właśnie nie trafi, bo i tak dużo zrobi więcej niż połowa ekipy. No ale nie każdy to rozumie, że Artą wcale tak łatwo się nie strzela i dużo od wiatru zależy.
Ja tu właśnie mam fraga, przepraszam, że ci przerwę, strzelanie do Shermana, ale niestety, niestety, proszę państwa, jak on to zrobił? A to jest właśnie ruska celność.
E, ja to...
Niewiele czołgu wystaje, więc jak strzelasz, to nie licz, że trafisz. Ale jedziemy dalej.
To znaczy to jest... To jest dziwne, bo raz się trafi, raz nie. Dokładnie, jak celujesz i masz pewne, to nie trafisz, jak strzelisz randoma, to zazwyczaj wleci.
Tak, a ty jesteś królem randomów, to akurat prawda.
Ja jestem królem gąsek.
Tak, gąsienic. No i randomy też dobrze strzelasz.
Random trzeba umieć strzelać.
Tak. Kiedyś mi będziesz musiał o tym opowiedzieć.
Tutaj niestety nie wyszedł mi strzał i trafiłem w lufę naszego wraku poza przeciwnika.
No co, ale dobra lufa, tak? Nawet się nie pogięła, to zobacz jaki, <laughs> zobacz jaki bajer.
No, ruski metr, ruska stal.
No. No ja tu stwierdzam, że trzeba tego T trzy cztery przez ten wpuścić, bo on jednak ma wieżę jakoś rozsądną, to on coś odbija, a my potem wyjedziemy i strzelimy.
Tu miałem piękny...
A, K W dwa to jest to.
Tak, K V dwa jest dobry, tutaj miałem piękny strzał minimalnie obok K V dwa i A M X pięćdziesiąt to się pojawił. Bardzo niemiły kolega.
No ja jeszcze wrócę do K V dwa. Ja strzeliłem w ogóle, nie miałem w niego wycelowanego w ostatniej sekundzie. Miałem wycelowane w ziemię pod nim, a dostał on.
No magia, to jest, to jest akurat magia, to jest, to jest brzydki rykoszet na T trzydzieści dwa, bardzo brzydki.
Ja też miałem wcześniej rykoszet, ale wystarczyło, o proszę, wycelować ładnie w karabinek.
Jest i mój sześćdziesiąt dziewięć damage, kurde.
O, jest i on, nice.
Pocenię dzisiaj, pocenię. Lecimy na flagi, nie patrzę na damage.
No przecież, a, trzeba to mam wszystko zgarnąć.
Dobra, dobiję, chyba.
No i, ach.
Jest.
No i Kser, no. Nuxer, Lolo, M F G.
Stary, dwa flagi, trzysta damage'u. <laughs>
<laughs> Jest moc, jest moc. Dawaj A M X.
No już, już, już. Jest, no.
Coś mi się tam odbiło z półki, także coś tam na pewno jeszcze jest.
Przele przeleciało mi pod Armixem. <laughs>
<laughs> Uuu. Z prawej Arla widziałem.
A, dyn. No, postraszę go może.
A, moje szczęście sześć H P w A M X-a. Bo czemu mógłby go zabić?
Szczerze powiedziawszy, nie, nie wiem, czy zrobiłem.
<laughs> Lek, lekko próbował mnie złotem przebić, ale mu nie wyszło. Niestety wieża za twarda.
Akurat Isek ma bardzo fajną wieżyczkę jak na ósme T jeden, bo jest prawie, że nie przebije. No ósmy T jeden tego nie przebije. Chyba że naprawdę będzie złotem i to dobrze celował. Jedyny punkt to jest takie główienko na wieży, który tak irytuje. Szczególnie przy wysokim czołgu.
Ale to jest... Kurczę, wszystko do zniszczenia. Znaczy, wiesz, Isa trzeciego przebijać w wieżę, to można próbować. Jeżeli ma się naprawdę du-, dużo wyższy czołg, ale... No to nie wiem, T trzydzieści dwa to za mało, żeby, żeby tak po prostu strzelać. No. Chyba że się skleisz nim bezpośrednio, ale no...
A no. Mi akurat chodzi o tą płytkę nad
O, nice, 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 jeden H P.
<laughs> Gratulacje. Ale zabiłeś? Tak się liczy, ty. I panterka może zrobić się niemiło. Pełna chata panterka.
Da się radę, da się radę.
Pełna panterka na dwóch na strzała i jeden na trzy. W tym, to znaczy ja.
U mnie to ma na tarana nawet. I to jak niechcący we mnie wiedzie. A Tiger dwa jedzie na hardcora, nie patrzy, że może zginąć.
Dobra.
I co?
Trzeba patrzeć.
Wow, odbił.
Odbił od ciebie?
Nie, od, od Tigera dwójki.
Wow.
Szczęście miał gość. Ale Pantery już nie odbije.
Oj. Jest, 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 jagódka.
Jest i ona.
Chyba zgadnę damage, nie zdąży się wycofać.
Gazu, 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 gazu.
A, jeszcze jeden. O kurde, mnie zjadą zaraz.
O, a tutaj dostałem właśnie strzała w górną. Chyba w górną część. Także Panterka strzeliła do mnie z góry. On ma, ma tam dwieście penetracji, więc jak widzisz, można odbić. Trochę szczęścia i działa.
Nie, no pewnie.
Teraz to i ona się boi wyjechać.
Wieżyczka dwieście dwadzieścia to dużo.
No tym bardziej, że ta płytka na czubku jest przechylona pod fajnym kątem, że no tak... Jak się na wprost strzeli, to się tego pewnie nie trafi. Nie przestrzeli. Jednak jeżeli jest wyższy czołg, czy tutaj K V pięć, który jest bardzo wysoki, to można sporo narobić szkód Isowi, ale minimalnie obok niego przeleciało.
<laughs> O no. A, a ja se strzelę. No, Pantera też ma kiepską depresję lufy, tak jak, tak jak i Ruscy. Także no nie udał się jej ten manewr.
Dobra. Ja chyba spróbuję zaraz to całe dziadostwo tutaj objechać, ale nie, czekaj. E, no Spotowi trzeba pomóc, bo tam Spocik jeszcze się bije. Dobra, ja to objadę.
Ale za to jak długo żyje. Ma siódemkę i ósemkę obok siebie i on ciągle żyje. I się dziwię, czemu tam Pantera jeszcze na niego nie wjechała. Też czuję pewnie rek...
O.
O! No to pędzę. Ja biorę jak Panterę.
To ja panterka, o ile zdążę.
Mam najbliżej.
Jak mi nie sksujesz.
Nie no, coś jest.
No mi ciężko sksuć, jestem królem ksucia i gąsek. O, chyba będzie moja jeszcze kawalątek.
Dawaj, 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 dawaj.
No, ile, ile, ile?
<laughs> O, Arta koło mnie strzeliła. Chyba ktoś uparł.
Pięknie.
Gratki.
Trzy flagi, łącznie trzysta damage'u na nich. <laughs>
<laughs> Ale są.
No ja coś tam postrzelałem, ale szału tutaj nie ma. Dobra, cztery cztery nam zostało. Ty wiesz, gdzie ono było? Widziałeś je?
czterdzieści cztery było gdzieś u nas na bazie. Tam mordowało naszych ludzi. O, o, tam na dole.
Dobra. Pięć flagów ma. Wow, wow, wow.
No i dobry gracz jest, według statystyk.
No to trzeba troszkę uważać.
Tam ma jeszcze Tigera. Chodźcie, tu przykampimy może na niego, bo... O, jest. Strzela się z nim. Ma osiemset H P, to tak postrzelę od nas i będzie gościu już w grobie.
A, za górką. Ale nie idę szukać.
Zobaczymy, co wymyśli.
Ale ty nie idę szukać na pewno. dwieście życia to jest jeden strzał od grillka i to spokojnie.
No, a ja mam jeden, no to co ja mam powiedzieć?
No to ciebie nie szkoda. <laughs>
A no dzięki. <laughs>
Nie no, pierwsza zasada też, jeżeli ktoś nie wie, to nieważne ile kto ma H P, ważne, że ma lufę. Bo czołg na jeden, na jeden H P naprawdę może dużo.
No tak.
I być może się o tym przekonamy, że jak Karol teraz zagra.
Jak przeżyję, to się, to się pochwalę. A na razie kampa, kampa, kampa. Na szczęście ten, ten Tigerek zdąży sprzedać jednego strzała T czterdzieści cztery, także teraz już na pewno mamy go na dwa razy. Wcześniej mógłby przeżyć, jakby dwie kiepskie losowania w damage'a wpadły.
Teraz niestety jest problem takowy, że jest, jedziemy ruskimi i celność jest mała. To znaczy...
No strzelając na drugą stronę kanionu może być kiepsko. <laughs> Nawet bardzo.
O, zaczyna się flame na czacie.
No, zabijcie następnym razem artylerię. No pewnie, zaraz się do niej teleportuję. O, widzę, strzelam. No i pięćset metrów to za dużo dla tej armaty.
O, to musiało boleć.
No, bardziej jego, tfu, bardziej ciebie niż jego.
No, zrykoszetował, niestety.
Jedyne co było w tym dobre, że nie widział nas, nie wyspotował nas. Za, za daleko jesteśmy.
Kurde, jesteśmy... Jesteśmy najgorszym plutonem, jaki w ogóle kiedyś Tiger widział.
No, to dobrze.
<laughs> To dobrze.
To dobrze, że, to dobrze, no bo jednak czuję się lepszy, jak, jak ktoś tak do mnie mówi.
Mówisz?
Jest cztery cztery, teraz trafię.
Dobra, jest.
A, jest i on, dobijaj.
O, pięknie. Czekaj, leci mój. <laughs> Gąska.
A nie, no pewnie. No. <laughs>
Widzicie? Dlatego jestem właśnie mistrzem gąski.
Tak, a ja ryzyk fizyk strzeli?
Ściągania gąsek.
Jest!
Nie uciekł. Tak, teraz dokończę swoją myśl.
Nie uciekł.
Ja przez, mogę stać koło czołgu, mogę wcelować mu w przód, zdejmę mu gąskę. Zawsze pierwsze co robię, to zawsze ściągam gąskę, chociaż zasadniczo tego nie chcę. Jak widzicie, teraz przez cały kurde kanion strzeliłem, oczywiście to gąska, bo po co by ma damage wejść? No to jest takie sobie...
No to, to nawet jak w wieżę strzelasz, to, to gąsienice spadają, to, <laughs> to się w ogóle nie liczy.
Tak, no dokładnie. Dobra. Jadę na kapa pomóc, bo nie wiadomo gdzie jest Friedek.
Ja to stanę gdzieś na górce i będę czekał, aż może wyjedzie. Najlepszy na świecie jest tamten sport, bo gość go ciągle szuka, mimo że my tu już zdążyliśmy cztery cztery ubić, co trwało dwie minuty, a on ciągle szuka arty.
Ty lepiej przed nim uciekaj.
I dopiero przejechał pół mapy.
Zakładam, że nie ma kierowcy. Nie ma gąsek i silnika.
To taki jest stokowy.
I jest sokowy. O, jeszcze pięknie. I załoga pięćdziesiąt procent.
<laughs> To by było coś. Nie, nie wyobrażam sobie takiego sporta.
Ja nie wyobrażam sobie takiej, nie wiem, K V pięć, chociaż K V pięć nigdy nie jest stokowa, ale...
No masz stokową K W piątkę, no nie gadaj, że nie.
To znaczy, no ona nigdy nie jest stokowa i nigdy nie jest rozbudowana na maksa, a zarazem jest oba naraz, bo jak czołg premium.
<laughs> Tak.
Ale fajne z K V pięć, jak zdejmowałem z niej załogę na I S A ósmego, to po prostu przestałem zarabiać kasę od tamtego momentu.
Ból.
<laughs>
<laughs>
Nie, no to jest... nie idzie. To skręca mniej więcej tyle, co...
To nie skręca.
No dobra, nie skręcam. Szybciej się rozpędza niż skręcał, tak.
Swoją drogą to mi został tylko jeden pocisk odłamkowy i osiem premium, ale no premium warte nie będę strzelał, no hello.
To się nastrzelałeś, ja mam sześć zwykłych, dwa premki i dwa odłamki.
No strzelać to strzelałem, tylko co z tego będzie jeszcze ciekawe. Trochę damage'a mam.
A to ile ty wozisz? Ile ty złotych wozisz?
Wożę aż osiem. Mimo że nie wiem po co, bo ich nigdy, nigdy nawet nie <laughs> używam, ale mam.
Uuu. Nubsko, ja mam dwa. To ale ja dlatego, że mnie nie stać. <laughs>
<laughs> Ty no, ja nawet ich nie używam, już wożę, bo wożę. <laughs> Zresztą jak na większości czołgów wożę, bo wożę. A zwykle ich nie używam.
Trzeba przyznać, Isek ósmy, jeżeli chodzi o ósmy, to jest jednym z lepszych. O ile nawet nie bałbym się powiedzieć, użyć słowa, że najlepszy. Oczywiście wszystko zależy od typu gry człowieka, jednak jak dla mnie jest naprawdę świetnym czołgiem.
Isek tak, Isek jest bardzo dobry i potrafi, zresztą widzieliście na moim jednym hapsie. Yy, ja wiem, ile jeszcze zdążyłem strzelić? Ubiłem jak panterę. Panterze zabrałem... Nie, jeszcze tysiąc pięćset D M G pewnie zadałem na jeden H P, więc is trzeci potencjał ma dobry, a przy okazji widać, że czołg mający jeden H P ciągle ma armatę i może dużo strzelić, także trzeba zawsze dobijać cele, bo to jest bardzo ważne.
No, dzięki wam za grę.
No, dziękujemy bardzo i do następnego razu.